Cześć ludzie, z tej strony Ergox i dzisiaj przychodzę wam z taką trochę wiadomością, abyście uważali na y, niektóre wiadomości, jakie dostajecie. Ostatnio, zaczekajcie, zaraz wam co zrobię, bo to jest naprawdę filmik na szybko robiony, żebyś, żeby wam tylko pokazać, yy, że trzeba trochę uważać na tym świecie, że nie wszyscy, co ci proszą to, żebyśmy to robili. Już? Pokazujesz to wiadomości? Nie pokazujesz. Ale tutaj mam tego. Teraz wrzucę wam później zdjęcie, jak będzie, jak będzie mi się chciało, jak nie, to po prostu dogram to, bo teraz to robię naprawdę na szybko. I... I... Kurde. I tutaj po prostu wbiłem, ktoś mi podał linka, zapytał się, czy zagłosuję na jego drużynę, jakąś esportową, powiedziałem, że okej, nie? I kazał mi podać dwa razy Steam Guarda, ale cóż, no jak podałem za pierwszym razem, to wszedł mi jakiś bot na konto i teraz y, spami, spamił po wszystkich znajomych, na przykład mój, akurat z kolegą teraz jestem z Miśkiem, cześć Misiek, przywitaj się.
Hello.
Dokładnie. Y, I w piątek, czyli to jest, dzisiaj jest niedziela, jak to nagrywam, czyli no dwa dni temu, po prostu zaczę, bo zaczęły mi pisać, czy mogę zagłosować na jego drużynę. I no właśnie ja w tej chwili się skapnąłem, jak zaprosił mnie do Paydaya grania. Yy, więc no cóż, uważajcie. Ja jak wrócę do domu, bo w tej chwili na wsi jestem na wakacjach, to wam nagram dokładnie, jak to wygląda. Na razie wam tylko mówię, na razie wam może powiem tylko na adres strony. Yy, kopiuj adres linku. Zaraz wam pokażę, tylko powiem wam adres linku. To jest yy, p v p myślnik battles kropka com. Zaczekajcie, zaraz wam udostępnianie okna. Yy, gdzie jest moja przeglądarka? Tu? No, złapiesz mi tą przeglądarkę? Dobra, nie złapię, ale musicie mi na słowo uwierzyć. Powtórzę. p v p myślnik battles kropka com. Dziękuję, na razie, pa.